Łukasik, srebrny medalista Akademicki Mistrzostw Polski, zasłużone.
Zasłużone, znaczy nie wiem, no tak, ale na wstępie trzeba przyznać, że prawdopodobnie przegrałbym z Maćkiem Jeziorskim, który na przedostatniej rundzie miał defekt i dzięki temu go wyprzedziłem.
Tak, walka była do samego końca.
Więc bardzo współczuję Maćkowi, bo sam w poprzednich sezonach miałem dużo takich przypałów ze swoim sprzętem i wiem, jakie to jest denerwujące.
Tak, ale na ostatniej rundzie wyprzedziłeś Karola Michalskiego, który jechał przed tobą.
Tak, to prawda. Znaczy Karol chyba miał jakieś problemy też z, z zawodnikiem, którego dublował, ale mimo wszystko no, ja wyprzedziłem go przed tymi problemami i no i nie wiem, wydaje mi się, że nawet gdyby nie to, to może jakoś bym przed nim przyjechał. Ale ostatnią rundę już jechałem na sto dwadzieścia procent, bolało jak nigdy.
Tak, wszyscy dopingowali cię tutaj w Chorzowie, w Parku Śląskim. E, wielkie gratulacje, srebrny medalista Akademicki Mistrzostw Polski. Jakieś na koniec jeszcze słowa?
No, pozdrowienia dla fanów oczywiście, <laughs> których yy, mam nadzieję, że będzie coraz więcej po moich błyskotliwych wywiadach.
No Krzysiek się ogarnia szybko, bo o piętnastej wchodzimy na live'a, może zdąży do końca live'a. Przed dekoracjami. Dobra, graty. Jeszcze, że nagra ostatnie ujęcie.